Gracz. Dostała. Hail Mary.
A to ta w szopie myślisz, czy?
Yy, nie, nie, to jest ktoś inny. Mi się wydaje, że podobno jest Kane.
Łażę tu w kółko, ale...
Tylko ja go przez kratę widziałem.
Mhm. Immolator tutaj łazi.
Aha. Jest, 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 czekaj. Hail Mary.
Dobra, dobra, bo tu...
Kurwa.
O, okej.
Teraz ja... O nie, zabiję się. O chuj. Ja muszę się podleczyć.
No to złaź, to złaź, to złaź, złaź, złaź.
Nie, bo się zabiję.
To był typ. Dostał, ale uważaj. Uważaj, bo tu jest gracz gdzieś. Jaka kurwa, to jest bzdura.
Ja pierdolę. Jaka maturszczyzna.